Swizzy na bicie, ziomal.
Halo?
Like I said, it's too late.
Ej, ej, raz, ej.
Halo, halo, spękalia, nie Praga folia. Jadę do Żyda, bo mi tryka Motorola. Szlaf jak ham, brudny jak sama ebola. Ola Boga, ale to nie katastrofa. Dawaj na miasto, tam dopiero jest sopa. Idę na miasto, a ty czuwaj adwokat. Cała twoja grupa to zwykła pompka barowa.
Jebać.
Jak afera to nie kurwa koperkowa.
Jak afera to nie kurwa koperkowa. Walę go w pyski, to jest moja metoda. Palę hashish, spokojniejsza moja głowa. Ona wali po rogach, to ją zapraszam na loda. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.
Zanim poznałem wartość pieniędzy, wiedziałem, że ziko waży 5 gram, że piko to nie ściera i najlepiej to z daleka. Z każdym frajerem jechać litości tu nie ma, jak zjebał na łukę kurwisko swojego człowieka. Każdy mój człowiek to ham, wykładam fiuta na PR. Tu gdzie sztuka to nie gra, miejsca za worek płacisz 300. Ja piję tylko przy swoich, bo Stachu mi papę zrywa. Coś pytają, chcą wywiady, odpulony każdy pisma. Moi ludzie to jest king size, twoi ludzie cipa się. Mijamy, to się nie dziw, że nie jest podana wita. Chuju mam co tam się klika, która teraz modna klika. Nie jadłem owocy morza, szamana mieszana pita.
Jak afera to nie kurwa koperkowa. Walę go w pyski, to jest moja metoda. Palę hashish, spokojniejsza moja głowa. Ona wali po rogach, to ją zapraszam na loda. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.
Twojej Barbie opowiadaj bajki, co byś ty nie zrobił. Tak niby cię kocha, co weekend lubi psocić. Dyskusja temat taki leszczu, że jesteś za młody. Poczekaj lepiej z boku, w gierce wpisuj se cheat kody. A, dolewam wódki do drinka. Tego samego dnia na siłce przy lustrze napinka. Tego samego dnia piździe pociekła farba z gwinta. Branché avec Marocain, Irakien, Polak et Bilka.
Ura, bura, wyzwania bratucha. Ja nie pani Maju, ty weź mi ktoś to tłumacz. Ona w hula, kula, wyrwała bankruta. Co ubrany cały w loka, fura chałupa w długach.
Jak afera to nie kurwa.